Polska i polska armia nie są przygotowane na działania wojenne tego typu, które są realizowane u naszego wschodniego sąsiada. Ja wam pokrótce przedstawię, jak wygląda nasza armia. Nasza armia analogicznie wygląda dokładnie tak, jak interwencja policjantów próbujących zatrzymać skradziony samochód pod Biedronką. My strzelamy sami do siebie, rykoszetami strzelamy sobie po kolanach. Tylko my tego nie widzimy oczywiście. Społeczeństwo tego nie widzi. Widzimy, jak działa policja i być może oni nawet działali zgodnie z procedurami, bo takie mają procedury. Ja nie chcę przesądzać, ale te procedury są śmieszne. I wojsko, tu jest ten sam ból co w policji. Wojsko wygląda tak samo jak interwencja policji pod Biedronką, tylko że tego się nie widzi, bo są reżyserowane debilady, gdzie wojsko idzie, oddaje honory i to ładnie wszystko wygląda, strzela salwą, pięknie, w telewizji się pokazuje, bum, strzelił, o, ale, ale czołg strzela fajnie. Nie, no wyszkoleni są. Ale tak naprawdę szczegółów nie widzimy, bo wojsko się szkoli za drutem kolczastym, <laughs> za bramą, a akcję policji można czasami zaobserwować w praktyce.